Westchnął. Łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić. Na to, żeby wrócić do domu i najzwyczajniej w świecie porozmawiać z tatą, Tomek także nie miał jeszcze odwagi, choć zdecydował już, że wyzna całą prawdę. Nie ufał jednak sam sobie, bo co będzie, jeśli na widok taty zacznie odruchowo kręcić, że spóźnił się na pociąg, że nazajutrz dojedzie na obóz z ojcem kolegi. Lepiej tak to urządzić, żeby nie było wyjścia. Pojedzie do Brzozowa i najpierw przyzna się do wszystkiego pani Halince, a potem już wspólnie ustalą, co dalej. Tomek poczuł ulgę. Świat wydał się mu nagle bardziej kolorowy. Doskonale wiedział, że czeka go jeszcze parę naprawdę trudnych rozmów, ale i tak był szczęśliwy. Po raz pierwszy od tak dawna ma szansę na zerwanie z kłamstwem. Po raz pierwszy podjął decyzję jak dojrzały mężczyzna. No może nie jak bardzo dojrzały mężczyzna, ale taki troszeczkę dojrzały. W każdym razie już nie zielony. Tata na pewno będzie zły, ale może po jakimś czasie doceni jego odwagę. Może uda mu się to wszystko kiedyś wytłumaczyć. Najważniejsze, że nie będzie już musiał kłamać. No i zobaczy się z przyjaciółmi. Na myśl o tym, że już niedługo ponownie spotka się z Anią, Pati i chłopakami, aż pokraśniał z zadowoleniem. Znalazł na mapie Brzozów i niedługo <clears throat> i długo przyglądał się niewielkiej kropeczce wciśniętej między niebieską nitkę rzeka i zieloną rozległą plamę las. Tam musi być pięknie. Był tylko jeden kłopot. Do Brzozowa nie dojeżdżał żaden pociąg. Logiczne. Gdyby dojeżdżał, pani Halinka i dzieciaki pojechaliby pociągiem właśnie, a nie autobusem. Po dokładnym przyjrzeniu się mapie Tomek uznał, że jedyne, co mu pozostało, to dostać się pociągiem do miejscowości Czarna Łąka, a dalej już iść na piechotę. Przez las. Dziewięć kilometrów. Trudno, dam sobie radę, wzruszył ramionami, a potem złożył mapę i wstał. Ja już lecę, krzyknął do pań za kontuarem i zaczął nakładać plecak. Ale masz jeszcze kwadrans, zaniepokoiła się jedna z nich. Nie szkodzi, widziałem tam trenera, skłamał Tomek, wskazując zatłoczone ruchome schody, które uwoziły pasażerów na niższy poziom.
Ostatni raz, obiecał sobie w duchu, żegnając się z paniami. Ostatni raz kłamie. Na szczęście na dole była także kasa, mógł więc tu spokojnie, uwolniony od troskliwych spojrzeń pracownic z baru, kupić bilet. Bał się, że będzie musiał zrobić to na górze. Na pewno trudno byłoby mu wytłumaczyć, dlaczego sam kupuje sobie bilet, a nie robi tego, dajmy na to, trener czy opiekun. Ale wszystko szło jak z płatka. Jakby los chciał Tomka nagrodzić za decyzję o zerwaniu z kłamstwem. Pociąg odjeżdżał za siedem minut. Poszedł na swój peron, patrząc z wyższością na ciągnięte przez rodziców i babcie dzie- dzieciaki. On, Tomek, jedzie sam, jak prawdziwy mężczyzna. Ma już dwanaście lat i niczego się nie boi. Chociaż z lękiem yy, i lekkim niepokojem patrzył na kłębiące się na peronie tłumy. A co będzie, jeżeli nie dostanę się do środka? Myślał gorączkowo. Albo jeszcze gorzej, jeżeli tłum zepchnie mnie pod nadjeżdżający pociąg. Na wszelki więc wypadek stanął na środku peronu, obok sto- stoiska z gazetami. Wkrótce zresztą okazało się, że większość ludzi czeka na inny pociąg, a nie ten jadący przez Czarną Łąkę. Nie dość, że Tomek bez trudu dostał się do wagonu, to jeszcze raz dwa znalazł wolne miejsce w przedziale. Jadące w nim kobiety zmierzyły go od stóp do głów. Były najwyraźniej zdumione, że podróżuje sam. Poczuł dumę, zaraz jednak przestraszył się, że wścibskie paniusie mogą napad- napytać mu biedy, na przykład poprosząc, żeby kierownik pociągu zadzwonił do jego taty. Dlatego, żeby uśpić ich czujność, zrzucił w te pędy obydwa plecaki, a potem wychylił się przez okno i zawołał w stronę kłębiących się na peronie ludzi. Tato, nie czekaj, mam już miejsce. Tak, dziadek mnie odbierze. Cześć. Pomachał do jakiegoś zdumionego pana i zamknął okno. Panie uśmiechnęły się do Tomka i wyciągnęły gazety. Podróż minęła szybko i bez komplikacji. Konduktor sprawdził Tomka bilet, legitymację, a potem pomógł mu nawet otworzyć drzwi na stacyjce Czarna Łąka. Nikogo na niej nie było, ale Tomek zapewniał, że już widzi nadchodzącego od strony wsi dziadka. Konduktor zagwizdał, pociąg ruszył i po chwili zrobiło się cicho. Tomek usiadł na ławeczce i zaczął uważnie studiować mapę. Według niej Czarną Łąkę z Brzozowem łączyła tak zwana niebieska trasa, czyli łatwy do przejścia szlak turystyczny. Dziewięć kilometrów. To nawet nie tak dużo, ale te bagaże i ten upał.
Cóż było jednak zrobić? Tomek założył plecak i ruszył przed siebie. Udało mu się przejść przez całą wieś i nie spotykając na swej drodze nikogo dorosłego, pewnie wszyscy pracowali w polu albo chowali się przed upałem w swych domostwach. Jedynie dzieciaki patrzyły na niego z ciekawością, ale nimi Tomek się nie przejmował zanadto, bo dzieciaki to wiadomo, a dorośli od razu pytają skąd, kto i dokąd. Na szczęście tuż za tabliczką z napisem Czarna Łąka zaczynał się las. Według mapy kilkaset metrów dalej powinna odchodzić w bok leśna droga. Tak, była. Tomek z radością klasnął w dłonie. No i jesteśmy w domu, powiedział sam do siebie. Pół godziny później musiał przyznać, że cieszył się trochę za wcześnie. Wprawdzie trasa była świetnie oznakowana. Wszędzie znajdował się, znajdowały się strzałki niebieskie, pasy wymalowane na, na rosnących przy drodze drzewach, czasami nawet jakieś tablice informacyjne, ale szło mu się coraz trudniej. Szurał nogami, wzniecając za sobą tumany kurzu. Upalne słońce wciskało się między konary drzew, chyba po to tylko, aby palić go w policzki. Z trudem łapał oddech. Paski plecaka wrzynały mu się w ramiona. Przez chwilę rozważał nawet, czy nie wyrzucić tenisowej rakiety. A zaraz się jednak zorientował. Po pierwsze, to całkiem dobra rakieta. Po drugie, to nie on za nią zapłacił, tylko tata, więc nie może bez pytania jej wyrzucić. Po trzecie, to, że Tomek nie chce regularnie trenować w tenisa, nie oznacza, że w ogóle z niej, z niego zrezygnuje. Od czasu do czasu będzie całkiem przyjemnie poodbijać sobie piłkę. A po czwarte, taką rakietą można na różne sposoby, można ją na różne sposoby wykorzystać. Na jakie? No, można na przykład łowić nią kijanki albo opędzać się od motyli. Sposobów wykorzystywania tenisowej rakiety jest z pewnością bez liku. Takie to właśnie niezbyt mądre myśli przychodziły Tomkowi do głowy, gdy naraz usłyszał za sobą warkot samochodu. Było za późno, aby uciekać w las. Tomek wyprostował się, otarł pot z czoła i z najniewinniejszą miną na świecie pomaszerował przed siebie. Wkrótce dogonił go pomalowany na zielono wóz. Ze środka patrzył na Tomka jakiś sympatyczny wąsacz w mundurze leśniczego. Na jego twarzy malował się, malowało się szerokie zdziwienie. Dzień dobry, powiedział Tomek, bo też co innego mógł w takiej chwili powiedzieć. Dzień dobry, burknął zaskoczony wąsacz.
A dokąd to kolega idzie? Tomek w pierwszej chwili chciał nakłamać, że jest na obozie wędrownym i że dzisiaj właśnie jest taki dzień próby. Każdy uczestnik obozu wędruje sam. Zaraz jednak przygotował, zrezygnował z tego pomysłu. Przecież obiecał sobie na dworcu w Warszawie, że w miarę możliwości nie będzie kłamał. Poza tym, kto zabiera na obóz wędrowny tenisową rakietę? Do państwa Bujnowiczów, powiedział wreszcie, do Brzozowa. Do Bujnowiczów? Wąsacz zmarszczył brwi i próbował sobie coś przypomnieć. Do Bujnowiczów z Brzozowa? Do Bujnowiczów z Brzozowa, powiedział niepewnie Tomek. Wąsacz pokręcił w końcu głową. Nie ma tam takich, oświadczył i spojrzał na Tomka podejrzliwie. Tomek poczuł, że ze zdenerwowania zaczynają mu drżeć kolana. A co jeśli leczni, leśniczy zawiezie go na policję, a policja zacznie wypytywać o wszystkich? Trzeba będzie przyznać się, że Tomek przyjechał tu bez wiedzy taty i na pewno odwiozą go do Warszawy, choć był już tak blisko celu. Do dziadków Ani Bujnowicz, pisnął cichutko. Jej tata ma na nazwisko Bujnowicz. A! Dopiero teraz wąsacz zorientował się, o kogo chodzi. Rudowłosa Ania. No to trzeba było tak od razu, wskakuj. Tomek spojrzał na niego z niepokojem. No wskakuj, roześmiał się le- leśniczy. Podwiozę cię. To jeszcze daleka droga. Tomek z ulgą zrzucił duży plecak. Położył go na dol- tylnym siedzeniu. I, i jestem, powiedział Tomek, kończą, o, kończąc opowieść. Zapadła cisza. Marysia wpatrywała się w Tomka takim, takim wzrokiem, że aż Ania musiała dyskretnie kopnąć ją w nogę. Pani Halinka westchnęła i spojrzała na babcię. Nie rozumiem tylko, przerwała milczenie, przerwał, przerwał milczenie dziadek. Jak to jest, że skoro jechaliście z Czarnej Łąki, nie spotkaliśmy was na drodze? Przecież powinniście wyjechać z lasu jeszcze za przystankiem autobusowym, za wsią. No nie wiem, rozłożył ręce Tomek. Ten wąsacz... Pan Kanicki, poprawiła go Ania. Okej, no więc pan Kanicki, kontynuował Tomek, jechał jakąś dziwną trasą. Skręcił raz w lewo, raz w prawo. Wszystko mi się pomieszało w głowie. Dziwne, zdumiała się babcia. Ciekawe dlaczego.
No, liczył, ile jest tych wysypisk, wyjaśnił Tomek. Ania zamarła. Co? Wykrztusił dziadek. Wysypisk? Wysypisk, powiedział Tomek. Naliczyliśmy w sumie siedem, a pan Kanicki mówił, że to na pewno nie wszystkie. Ania spojrzała szeroko otwartymi oczami na Marysię. Czy wysypisko na Polance nie było jedynym? Straszne.